Jest takie przekonanie wśród grupy etnicznej Wairak, że mężczyzna nie może dotknąć krwawiącej kobiety. I pewnego popołudnia nasz kucharz wracał do domu rowerem i spotkał na drodze kobietę, która szła do porodu. I bez zastanowienia się wziął kobietę na rower i przywiózł ją do szpitala. I kiedy zobaczyłam, jak z wielką miłością, życzliwością właśnie prowadził ją do gabinetu porodowego, zapytałam pana Kwaklemy, czy nie boi dotknąć się właśnie krwawiącej kobiety, czy nie boi się pomóc krwawiącej kobiecie. Na co ten pan mi powiedział, że jego Panem, jego Zbawicielem jest Jezus Chrystus. I jeżeli on wybrał Chrystusa za Pana swojego życia, to nic złego jemu nie może się stać. Szybciutko po okolicy rozeszła się wiadomość, że chrześcijanie, katolicy mają bardzo mocnego Jezusa Chrystusa, swojego Boga, że nawet nieszczęścia, które się do tej pory wydarzały, nie mogą zadziałać właśnie na chrześcijan. I w taki sposób widziałam, jak Pan też działał znaki, cuda w naszej miejscowości Mwanga.